W głębi starożytnych wierzeń, gdzie granica między światem żywych a światem umarłych zaciera się w mroku, istnieje kraina, której nie dotyka światło dnia. To nie piekło, jakie pojmujemy dziś, nie miejsce kary i ognia, ale coś o wiele bardziej nieuchwytnego, tajemniczego, świat cieni, odbić i wspomnień. Tam rządzi Hades, bóg zmarłych, milczący strażnik granicy życia, potężny władca, którego imienia Grecy bali się wypowiadać. Było ono bowiem bramą. Nazwać Hadesa to jakby zapukać do jego pałacu. A kto puka do drzwi śmierci, nie zawsze może wrócić. Wśród ech orfickich hymnów i w cieniu marmurowych kolumn starożytnych świątyń jego postać była wszechobecna, choć zarazem niemal nieobecna. Czczony w milczeniu, wspominany w szeptach, obecny w cieniach snów i legend, Hades był bramą do ostatecznej tajemnicy ludzkiego istnienia. Królestwo Hadesa było rozległe, mroczne, a jednak niezwykle uporządkowane. Wejścia do niego strzegł trzygłowy cerber pies, który nie pozwalał nikomu żywemu przekroczyć granicy i powrócić. Przez jego domenę płynęły rzeki, każda o symbolicznym znaczeniu. Styks, najważniejsza z nich, była rzeką przysięgi, nawet bogowie nie mogli złamać przysięgi złożonej na jej brzegu. Lifi, rzeka zapomnienia, pozwalała duszom porzucić wspomnienia poprzedniego życia. Acheron, rzeka bólu, Kousaites, rzeka lamentu, Pyriphlegeton, rzeka ognista. Na końcu podróży czekała decyzja. Dusze sprawiedliwe trafiały do Elizjum, krainy wiecznego spokoju, gdzie cienie mogły odpoczywać wśród zieleni i śpiewu. Zbrodniarze i ci, którzy obrazili bogów, kierowani byli ku Tartarusowi, przerażającej otchłani, głęboko pod ziemią, gdzie czas nie istniał, a kara była wieczna i nieubłagana. Pośrodku zwykłe cienie, wędrujące bez celu, zapomniane przez świat, który kiedyś znały. Cała ta struktura, przemyślana i wielowarstwowa, stanowiła odbicie kosmicznego porządku, w którym każde życie miało swój epilog, każda dusza swoje miejsce, a każda decyzja konsekwencję zapisaną w wieczności. Hades, choć kojarzony ze śmiercią, był postacią bardziej złożoną. W przeciwieństwie do piekła chrześcijańskiego, jego kraina nie była miejscem wyłącznie cierpienia. Była odbiciem równowagi, nagrody i kary, zapomnienia i wieczności. Hades nie był złym bogiem.
Nie był też wrogiem życia. On po prostu był koniecznością, siłą, która przyjmuje wszystkich, gdy ich czas na ziemi dobiega końca. Był opiekunem cyklu życia, a nie jego wrogiem. Nie czczono go, jak Zeusa, nie proszono o deszcz czy plony, lecz oddawano mu należny szacunek, pełen ciszy i pokory. W mitologii Hades był strażnikiem balansu, tą częścią wszechświata, która przypominała ludziom o kruchości istnienia i cenie każdego oddechu. Jego obecność nie była groźbą, lecz przypomnieniem, że życie to nie tylko chwile światła, ale i ciemności, które uczą pokory. Grecy wierzyli, że wypowiedzenie jego imienia mogło przyciągnąć uwagę zbyt wcześnie. Dlatego mówiono o nim per Pluton, co znaczy bogaty. W tym tytule kryła się głęboka symbolika, Hades był bowiem właścicielem wszystkiego, co kryje ziemia, nie tylko zmarłych, ale także metali, klejnotów, skarbów. Gdy człowiek umierał, wracał do ziemi. Gdy wydobywano złoto, pochodziło ono z jego domeny. W ten sposób Pluton stawał się nie tylko bogiem śmierci, ale i dostatku, władcą tego, co ukryte, a jednak cenne. Ten aspekt jego postaci ukazuje niezwykłą dwoistość. Był bogiem ciemności, a zarazem panem ukrytych skarbów. Był końcem, ale i źródłem nowych początków. Persefona, jego żona i królowa podziemia, nie zawsze była boginią cieni. Była córką Demeter, bogini urodzaju. Pewnego dnia Hades zakochał się w niej bez pamięci i porwał ją do swego królestwa. Demeter, pogrążona w rozpaczy, sprawiła, że ziemia przestała rodzić. Dopiero po interwencji Zeusa doszło do kompromisu, Persefona miała spędzać część roku na powierzchni, a część z Hadesem. Tak narodziły się pory roku, jej odejście zwiastowało jesień i zimę, a powrót wiosnę i lato. Między nimi istniało szczególne, dziwne uczucie, nie była to miłość jak z pieśni, ale coś trudniejszego, pełnego wzajemnej akceptacji i zrozumienia losu. Ta opowieść o Persefonie jest jednym z najpiękniejszych mitów greckich. Pokazuje, jak światło i ciemność współistnieją, jak śmierć i życie splatają się w wiecznym tańcu losu, gdzie miłość nie zawsze oznacza wolność, ale zawsze niesie znaczenie. Atrybuty Hadesa były nie mniej symboliczne niż jego imię. Berło, które dzierżył, oznaczało niekwestionowaną władzę nad wszystkimi zmarłymi. Hełm niewidzialności, podarowany mu przez cyklopów, czynił go niedostrzegalnym, wykorzystywał go, by poruszać się między światami i pozostawać poza zasięgiem spojrzeń.
Cerber, trzygłowy pies, był nie tylko strażnikiem, ale i alegorią trzech faz życia, narodzin, życia i śmierci, których żaden śmiertelnik nie mógł odwrócić. Wszystko w rękach Hadesa, od symbolicznego berła po psa piekielnego, miało przypominać o tym, że nie istnieje powrót bez ceny, że każde przejście ma swój koszt, a każda decyzja swoje konsekwencje, nawet po śmierci. Rytuały ku czci Hadesa były mroczne, skromne i pełne powagi. Nie odprawiano ich na wysokich ołtarzach, raczej w grotach, jaskiniach, przy wejściach do pieczar. Ofiarowywano czarne zwierzęta, najczęściej barany, a rytuał odbywał się nocą, przy świetle pochodni. Modlitwy szeptano, a ich celem było nie tyle przebłaganie, co prośba o łaskę dla zmarłych, by nie cierpieli, by mogli przejść spokojnie. Najważniejsze było zachowanie ciszy, każdy głośny dźwięk mógł zostać uznany za profanację. Ten szacunek wobec śmierci, tak głęboko zakorzeniony w kulturze starożytnej Grecji, uczył pokory wobec rzeczy nieuniknionych, przypominał, że wobec Hadesa wszyscy jesteśmy równi. Hades, choć nie tak popularny jak Zeus czy Posejdon, pojawia się w wielu dziełach sztuki i literatury. U Homera jawi się jako nieubłagany, lecz sprawiedliwy. W rzeźbach klasycznych przedstawiany jest jako poważny, brodaty mężczyzna z berłem i rogiem obfitości. W czasach nowożytnych stał się inspiracją dla pisarzy, malarzy i filmowców. W literaturze gotyckiej często symbolizuje nie tyle śmierć, co melancholię i zapomnienie. W filmach od Disneya po współczesne produkcje fantasy jego postać bywa przerysowana, zła, ale zawsze intrygująca. Hades, jako figura archetypiczna, przekracza granice jednej mitologii, staje się uniwersalnym symbolem końca, tajemnicy i ostatecznego przeznaczenia. Jego postać przyciąga, bo każdy z nas nosi w sobie cień, który kiedyś musi spotkać. Hades, Bóg umarłych, wciąż żyje w cieniu naszej wyobraźni. Jego kraina nie przestaje fascynować nie dlatego, że boimy się śmierci, ale dlatego, że próbujemy ją zrozumieć. Tam, gdzie kończy się światło, zaczyna się jego władza. Nie trzeba się go bać, wystarczy go uszanować. W jego ciszy kryje się porządek, a w jego mroku prawda, którą każdy z nas pozna prędzej czy później. Bo królestwo Hadesa nie zna wyjątku. I nie zna końca. To nie przerażenie, to przypomnienie, że każdy cień kiedyś był światłem. A każdy ślad na ziemi jest tylko chwilą, zanim powróci do ciemności, którą Hades na wieki przyjmuje w swoje spokojne, nieubłagane ramiona.